Ojciec Pio, serce pełne wiary, miłość głosił, rozjaśniał
Witam serdecznie na Wiesiorynce Nocnej.
dusza w pokoju, nadzieja nas trzyma, z Ojcem Pio dobro zawsze wygrywa.
Kilka refleksji na temat istnienia, życia i bytu. Z gruntu jest tak, że Bóg jest duchem, chociaż ma swoje ciało.
Na południu Włoch, wśród wzgórz i lasu,
Ojciec Pio też mówił, że Bóg ma ciało, ale już niebiańskie. Tak samo aniołowie w niebie też mają ciała niebiańskie, doskonałe, pełne zmysłów, które nie krzywdzą, ale mm, tworzą harmonię i eksplozję przyjemności.
kroczył z modlitwą, nie żądał aplauzu.
Na ziemi jest ciut podobnie, ponieważ aniołowie, którzy wyszli z nieba, pamiętali, co tam było i pozakładali takie, <laughs> dzisiaj można by powiedzieć, haremy zmysłów i się wygłupiamy z tymi zmysłami. Owszem, kto jest uduchowiony, to każdy zmysł potrafi wykorzystać dla rozwoju duchowego. Kto jest zblazowany i nie rozumie życia, to będzie wykorzystywał zmysły w złym kierunku. W końcu one go y, <clears throat> przymuszą do agresji. Bo niezadowolony zmysł to jest agresja na ogół. Zauważcie, że nawet w takich momentach przykrych dla jednych są piękne, a dla drugich są przykre i obrzydliwe. <clears throat> Gdzie na przykład chłopak gwałci dziewczynę, no to jest agres- zaczyna się agresy- agresja. Zaczyna jej dokuczać i nawet ją bić. I to widzicie. Tak wygląda życie na tej planecie. Jest źle. Kiedyś w latach osiemdziesiątych pamiętam też, jak ojciec Pio mówił mi, bo pytałem pewną osobę, gdzieś chłopak właśnie tak skrzywdził dziewczynę i w końcu ją zabił. I dziwne, ale to <laughs> no tak było. Już to kiedyś opowiadałem nawet na Wiesiorynce. I ojciec Pio powiedział, gdyby ona się poddała, to by nie zginęła. A niestety ona się broniła, krzyczała, szalała. No i on już tyle miał agresji w sobie, że ją po prostu zabił. Ale to nie o to chodzi. Ja mówię o czymś innym zupełnie. O tym, żeby właśnie kształcić piękno, poezję, cudowność. Duchowość to jest coś pięknego, a antyduchowość to też jest duchowość, ale to jest z piekła rodem i dlatego Musimy się uczyć nadzwyczajnych rzeczy, cudownych, abyśmy mogli wzrastać dla wspólnoty, dla społeczeństwa jako istoty piękne, dobre, przyjemne, a nie agresywne. Każdy, kto jest agresywny, to oznacza, że nie rozumie siebie. Każdy atak oznacza, że nie rozumie siebie. Każdy negatywizm oznacza, że nie rozumiemy siebie. I tutaj musi być wielka praca nad sobą, aby zrozumieć, <clears throat> gdzie jest, gdzie są te zależności pomiędzy duchem a ciałem. Ciało chce się zadowolić i potrafi być agresywne. Ale oczywiście samo ciało to nie. Ono nie działa. To dusza działa w ciele, a ciało <laughs> chce do końca tej przyjemności, a dusza ograniczona przez ciało, no, pozwala jakby na to. Więc dusze są zarysowane, bo jakby nie były zarysowane, to by nie wcielały się w ogóle do ciał fizycznych, tylko już by były gdzie indziej. Ale skoro się wcielają, to oznacza, że jeszcze magnetyzm tej ziemi, zmysłowość tej ziemi, atrakcje tej ziemi, naukowość i, i biznes, polityka, władza przyciąga. Przyciąga te dusze tutaj, aby mogły się wyżywać. I to są błędy podstawowe tych dusz. Dlatego Ojciec Pio mówił mi, i powtarzam to ciągle, Ojciec też pewne rzeczy powtarzał, że ten czyściec trwa w nieskończoność, ponieważ dusze nie odpuszczają, nie rozumieją, nie szukają. I w kosmosie jest podobnie, w całym kosmosie. Nie odpuszczają dusze i dlatego błądzą w tych wszystkich wariantach materii. Przeczytam jakąś myśl, tą dłuższą, co wczoraj nie dokończyłem. Regulując mechanicznie wszystkie związki materialne, tak by utrzymać jak najlepszą harmonię ziemską i okołoziemską, wcale to nie oznacza, że możemy poprzez to dostać się do nieba. Nasze ciało i wszelka rzeczywistość tego świata nie jest przeznaczona do życia prawdziwego, transcendentalnego, ale fizycznego. Statkiem kosmicznym, jakie jest nasze ciało, osadzonym na wyprostowanym kręgosłupie, na pewno nie zawędrujemy w transcendencję. Ale dzięki niemu, jeśli dobrze go spożytkujemy, możemy odzyskać duchowe walory.
które są konieczne do wyzwolenia duszy z ciała. Praca nad tym procesem jednak należy do wybrańców, którym chciało się szukać wiedzy i prawdy o przeznaczeniu wszystkich bytów materialnych. Tych prawda wyzwoliła. Siłą naszych dociekań materialnych powinno być złamanie wiedzy pospolitej i ukierunkowanie jej na dociekania boskiej wiedzy, boskiej mądrości. Ci, którzy dokonali tego właśnie odchylenia promieni myśli ziemskiej, przechodząc z eksperymentów laboratoryjnych i spekulacji filozoficznych do doświadczeń duchowych, zaczynają obserwować naturę w inny już sposób. Już nie mówią, że nie ma Boga, ale starają się Go poznać i kochać. Tych czeka odpowiednia nagroda w postaci wyzwolenia się z czyśćców i kosztowania bogactw wszechświata duchowego. W człowieku jest dwóch poetów. Jeden zakotwiczony tu i zafascynowany badaniami terenowymi, zmysłowymi, a drugi pociągnięty jest do poznania światów duchowych, wiecznych. Tych dwóch poetów w nas walczy. Jeden próbuje zwalczać drugiego. Posługują się w tym celu nauką, doświadczeniem, filozofią, medycyną, a nawet teologią. Jednak na nic ta walka, jeśli wygrywa poeta materialny, przykuwając nas do postaci bezcelowej. Owszem, faza medycyny, nauki, genetyki spektakularnej jest fazą chorób, śmierci, starości. Tę fazę uważamy za przegraną. Jeśli ów doktor nauk materialnych mieszkający w nas jako zwierzę inteligentne zabije poetę niebiańskiego, którym kieruje wyłącznie miłość do życia wiecznego, wtedy nasz program wychowawczy oparty na doznaniach materialnych zakończy z nami skutecznie, nie dając nawet cienia nadziei na życie wieczne. To tyle na dzisiejszą refleksję nocną, wieczorną. I właśnie ta edukacja, która w tej chwili jest w Ministerstwie Edukacji, jest właśnie tym cieniem nadziei, że w, w niej nie ma cienia nadziei na wieczność. Ponieważ liberałowie, ateiści, yy, kosmopolitycy <laughs> wzięli władzę i są przeciw Bogu. Nic nie rozumiejąc życia, ani siebie nie rozumieją, ani życia, ani polityki, nic nie rozumieją. A chcą rządzić. Chcą się pochwalić tym, że mogą być przeciw pięknu, przeciw dobroci, przeciw rodzinie, przeciw wszystkiemu. To są degeneraci edukacyjni. Niestety to trzeba zmienić, bo inaczej będziemy wpadać coraz, w coraz większe bagno i depresję duchową. A to oznacza, że trzeba jeszcze bardziej głosić system miłości. Dobrej nocy i do jutra.
Ojciec Pio, serce pełne wiary, miłość głosił, rozjaśniał dni szare. Dusza w pokoju, nadzieja nas trzyma, z Ojcem Pio dobro zawsze wygrywa. Na południu Włoch, wśród wzgórz i lasów, kroczył z modlitwą, nie żądał aplauzu. Jego dłonie w bólu, lecz duch wypełniony miłością do ludzi, wciąż niepokonany. Ojciec Pio, serce pełne wiary, miłość głosił, rozjaśniał dni szare. Dusza w pokoju, nadzieja nas trzyma, z Ojcem Pio dobro zawsze wygrywa. Człowiek prosty, lecz wielki w czynach, pomagał ludziom, rozpraszał ich zimna. Każda modlitwa jak światło w ciemności, Ojciec Pio był znakiem miłości. Jeśli masz smutek, jeśli masz strach, zawierz mu serce, daj sobie czas. Z Ojcem Pio znajdziesz pokój i siłę, bo Jego miłość jest wieczna i żywa. Ojciec Pio, serce pełne wiary, miłość głosił, rozjaśniał dni szare. Dusza w pokoju, nadzieja nas trzyma. Z Ojcem Pio dobro zawsze wygrywa. Dziś śpiewamy z radością w sercu. Ojciec Pio, nasz patron w wiecznym biegu. Miłość i spokój wiarą rozpalają. Jego słowa wciąż żyją, nas zbawiają.